Top jeden rzeczy do robienia dziesiątego września o godzinie siedemnastej trzydzieści siedem. Klikanie F pięć na trailerze P S pięć Pro. Wow! sześć tysięcy łapek w górę, ale za to siedem tysięcy w dół. Zróbmy to jeszcze raz. Wow! Już siedem i pół tysiąca dislike'ów. Nice! Ciekawe, jak to prezentuje się na live'ie, bo tutaj nie wszyscy wiedzieli, co się szykuje. Tutaj jest dużo lajków, ale dislike'ów pewnie także przyrosło. Zobaczmy? No, tutaj jest mniej, bo ludzie nie dali swojej frustracji jeszcze. czterdzieści siedem tysięcy w górę, siedemnaście tysięcy w dół. A więc tak, prezentuje się P S pięć Pro. Wygląda moim zdaniem fajnie, o wiele lepiej niż zwykła wersja, o wiele lepiej niż Slimka. P S pięć Pro z tych trzech, mimo że wciąż paskudna, prezentuje się najlepiej. Fajna rzecz. Ale nie fajna jest już ta rzecz, że jak widzicie, tutaj nie ma miejsca na płyty. No, kłopot pewien, nie? Jest tylko i wyłącznie wersja cyfrowa konsoli sprzedawana. Trochę przypał, nie? Ale jeszcze większy przypał jest, jak weźmiemy pod uwagę to, że są ceny podane już. I są właśnie to ceny za wersję bez możliwości odpalania gier z płyt. I zobaczcie, jeżeli chodzi o dolary, sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Okej. Jeżeli chodzi o funty, sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Okej. Ale euro? osiemset euro! Proszę Państwa, czemu osiemset euro? Przecież euro wyżej stoi od dolara. I tutaj, zobaczcie, będziemy musieli zapłacić więcej, mimo że euro jest mocniejszą walutą od dolara. Wyżej stoi. Już jest jeden absurd, ale to nie jest najmniejszy absurd. Największy absurd jest taki, że no kurwa mać. Standardem już jest to, że będą nam sprzedawać konsolę bez czytnika płyt. I za tak ogromną cenę, nie? Jeszcze jakby wiecie, to była cena za wersję z płytami, bym to przebolał, ale za wersję bez płyt, czyli wersję, która jest wykastrowana, że tak to powiem, z podstawowej rzeczy, jaką powinien mieć konsolę, czyli po prostu możliwość odpalania gier z płyt, nie ma tego w cenie. Mówię w cenie, dlatego że oczywiście, patrzcie, będzie opcja, żeby sobie dokupić czytnik płyt. Tak jest. Proszę bardzo. Ale, ale. Pomyślcie sobie, ile to może kosztować? Przecież to, to są małe koszty. Nawet jeżeli byłby to mały koszt, no to już jest coś takiego, że większość osób, które kupi P S pięć w wersji Pro, to po prostu sobie pomyśli, hej, nie będę wydawał tych pieniędzy na czytnik płyt, tylko po prostu będę grał w te gry cyfrowe. Po co mam wydawać dodatkowe pieniądze?
Jeżeli odpalę tylko kilka gier, nie? Więc po prostu będą się wersje pudełkowe gorzej sprzedawać, więc będzie powód, żeby wersje pudełkowe wycofać. Tak nas rozgrywają. Ale właśnie mówię, jakby to było tanie. Ale właśnie nie będzie. Bo zobaczcie, że do PlayStation pięć Slim ten napęd kosztuje pięćset złotych. pięćset złotych za to, żeby móc sobie grać w gry na płytach. Mhm. Już widzę, jak ludzie to kupują. Nawet zobaczcie, na X komie są dwie opinie tylko i wyłącznie. Ile to osób kupiło? Pięć? No come on. Jeszcze mam dla was kolejne zdjęcie. Zobaczcie, tutaj mamy P S pięć Slim i tutaj mamy P S pięć Pro. I zobaczcie, że ona jest nieco większa. Znaczy nieco. Dość, kurde, potężna jest. No. Myślę, że rozmiarami przypomina właśnie zwykłą P S pięć. Tą F A T, że tak to powiem. Tak. osiemset euro. W Polsce ta konsola będzie kosztować mniej więcej około trzy tysiące czterysta złotych. Tak obstawiam. W wersji biednej, czyli pamiętajcie, bez płyt i do tego bez także podstawki. Podstawka jest sprzedawana osobno. I ta podstawka kosztuje z trzydzieści dolarów mniej więcej. Czyli u nas trzydzieści euro, albo nawet czterdzieści, jak widać tutaj. No, więc y, tak się sprawa ma. Premiera siódmego listopada. Preordery niedługo będzie można składać. I oczywiście złożę ten preorder, bo ta konsola będzie zarabiać dla mnie pieniądze, nie? Ale gdybym był zwykłym graczem i miał P S pięć, no nie ma szans. Nie dałbym tyle. Zobaczmy jeszcze na koniec, jak się prezentuje trailer. dwadzieścia tysięcy dislike'ów, trzynaście tysięcy łapek w górę. Po pięćdziesięciu ośmiu minutach. A komentarze? No, wszyscy mają właśnie problem o to, że nie ma czytnika płyt, a także, no, cena jest ogromna, nie? Gdyby przynajmniej w tej cenie był ten czytnik płyt i nawet ta podstawka jeszcze. Okej, ale bez tego wszystkiego wybrakowana konsola jest sprzedawana po rekordowej cenie, nie? Tak samo jak było z tymi telefonami, że zabrali ładowarkę i cena została taka sama, nie? Mimo że wyrzucili ci rzeczy z tego pudełka, to zostawili taką samą cenę, nie? I ludzie mówią, e, super, po co mi kolejna ładowarka? Kurwa, płacisz za nią, tylko nie dostajesz jej. Właśnie na tym polega sprawa, nie? No, siedemset dolarów konsola, trzydzieści podstawka, osiemdziesiąt dolarów stacja e, płyt, czyli w dolarach tutaj cena wychodzi osiemset dziesięć dolarów tak naprawdę, czyli, czyli o sto dziesięć dolarów więcej niż jest podana nawet na tym obrazku. Oh. No, nie wiedzą właśnie czemu yy, topowa konsola, najmocniejsza konsola na rynku to będzie, nie będzie miała czytnika płyt, przynajmniej standardowo.
Okej. Pisze, że nawet pełnej mocy P S pięć nie używają deweloperzy gier. Po co kolejna konsola? E, także narzekanie na cenę. Narzekanie na cenę, że podobne do Apple. No właśnie. No nawet, kurwa, nawet żeby to podstawkę w cenie dali. <laughs> Ale nawet podstawki nie dali w cenie. Ojojoj. No i wiecie, yy, tak samo było w przypadku P S pięć tej zwykłej i Slima, że tej podstawki nie było. Była taka biedna, żeby ją położyć, ale żeby postawić, trzeba było to podkładkę kupić sobie. Znaczy podkładkę, podstawkę. I wtedy już był mem, nie? Ale teraz to dowalili. Że jeszcze chcą, nie dość, że dopłacać do podstawki, to jeszcze stację płyt zawalili. Price has no limits. Ajaj, krambeusz. Jak mówię, no ja tak czy jak to kupię. Jeszcze w preorderze, ale... <laughs> Naprawdę. Ale będę się z tym źle czuł. A czekałem strasznie na tę konsolę. <laughs> Tyle, proszę państwa. Tragedia. Tak się zawiodłem jak nigdy. A, no i jeszcze jedna rzecz. Premiera siódmego listopada to już wiecie, ale nie wiecie, kiedy są preordery. Preordery są od dwudziestego szóstego września, czyli jeszcze w tym miesiącu pod koniec będzie można złożyć preorder. I wtedy poznamy, albo może nawet chwilę wcześniej, polską cenę. I to tyle.